Planując inwestycje w odnawialne źródła energii, czy to w domu, czy to w firmie, powinniśmy uwzględnić najlepszą dostępną technologię. Nieważne, czy to będzie fotowoltaika, turbiny wiatrowe, powinniśmy przeprowadzić rachunek zysków i strat oraz przeliczyć możliwości zwrotu z takiej inwestycji. Wydajność komponentów powinna być podstawowym czynnikiem, który zadecyduje o naszym wyborze i powinniśmy zwrócić szczególną na to uwagę. Z badania przeprowadzonego przez LONGi i GlobEnergia wynika, że tylko 14% konsumentów, odbiorców instalacji fotowoltaicznych zwraca uwagę właśnie na wydajność urządzeń, które będą zainstalowane na ich dachach. Ciekawym wnioskiem z badania jest rozpoznawalność najnowszych technologii właśnie w kontekście modułów fotowoltaicznych i ogniw krzemowych. Inwestorzy zapewne, szukając technologii na swoje dachy, szukają najlepszych możliwych rozwiązań. Jednym z takich rozwiązań jest technologia Back Contact, w której to odkrywa się wierzchnią część ogniwa, pozostawiając ją bez przeszkód dla promieniowania słonecznego, żeby operowało na cały wafel krzemowy. Taka technologia pozwala na osiągnięcie wysokich poziomów wydajności. Dla przykładu najnowszy moduł w tej technologii może osiągnąć nawet 25,4% wydajności wykorzystania promieniowania słonecznego właśnie przetworzonego przez wafel krzemowy.